Byłem w Chorwacji, żadnych kontroli nie miałem, tylko problem na granicy chorwackiej, ale poszło, powiedziała, zapytała się mnie tylko, czy, czy byłem szczepiony?
No.
Ja mówię, że nie. No mówię, czy mam test negatywny? Nie mam.
<laughs>
No, no to pyta się, gdzie jadę. Ja mówię, że jadę do Czarnej Góry
Tak.
i ten. I ona mówi, nie rozumie. Ja mówię, że do Czarnej Góry. Mówi, że nie rozumie. No i tam trochę się podjeżyła, ale taki ten drugi facet się odwrócił, który sprawdzał, jak wyjeżdżali z Chorwacji, to się powiedział.
Mhm.
Ja powiedziałem Montenegro. Proszę jechać.
A, aha.
I żadnej rozmowy, i żadnej rozmowy.
Aha, aha, aha. A na pozostałych granicach jak było, jak tam przyjeżdżałeś, jak tam było na granicy?
No. Zero. Nikt, nikogo nie było. Jechałem, jechałem z Niemiec na Bogatynię do Polski, nie ma nikogo.
Mhm. Mhm.
Na Czechy nie ma nikogo.
Mhm. Mhm. Świetnie.
Wjeżdżam do Austrii, nie ma nikogo.
Mhm. A w...
Wjeżdżam do, do Słowacji,
Mhm.
nie ma nikogo. Dopiero na, na granicy chorwacko-słoweńskiej ze Słowacją.
Słoweńskiej, słoweńskiej.
Słoweńskiej, słoweńskiej, przepraszam, słoweńskiej, tylko tam.
Tak, tak, tak.
I tam zapytali mnie się, czy byłem zaszczepiony, COVID, paszport nie mam. Testów nie mam. Ale nie było problemu. Nie było problemu.
<laughs> To piękne.
Nie było problemu.
To piękne.
No. Chciałbym tylko, po, spotkałem trochę Polaków tam, no trochę dużo, trochę dużo ich było.
No.
To są normalnie dla mnie covidioci.
I też przyjechali na paszporcie?
Czekaj, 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 co Darek powiedziałeś?
Tak.
Co są Polacy? Co? Co są Polacy?
Covidioci.
Covidioci?
Covidioci.
Darek. Nie z...
Tam nie ma nakazu chodzenia w maskach. Nie ma. Do sklepu. Ja byłem w Lidlu, byłem w Konzum, to jest taki ich lokalny. Byłem yy, no, w Kauflandzie. Tylko Polacy chodzą w maskach. Bo słyszę, słyszę jak po polsku mówią. Wchodzi do piekarni, stoi przede mną, mówi po polsku, no bo to słyszę. Zamaskowany cały. Kompletny debilizm, kompletny debilizm. Nikt nie wymaga, nikt nie wymaga. Halo?
Tak, słuchaj.
Słuchamy cię.
No.
No co, no wiesz, zawiesiliśmy się, bo wiesz co, bo kurwa wygląda na to, że do tej Chorwacji przede wszystkim pojechały wszystkie z Polski morgelony, które się zaszczepiły po to, żeby do Chorwacji pojechać. A jak się, a jak się zaszczepiły, to jeszcze na swoich pierdolonych morgelońskich mordach niosą jebane maski, no bo się zaszczepili, to jeszcze muszą nosić te maski, bo już w mózgu nie ma, że jak się zaszczepił, to znaczy, że już nic mu nie grozi, tak?
Zgadza się? Tak.
To w Chorwacji nosił maski, tak?
Tak, tak.
Tak, nosił maski, no przecież ja z Chorwatami i poznałem tam dużo ludzi, to bo już tam dwa lata byłem w tym samej miejscowości i znam dużo Chorwatów.
Mhm. Mhm.
To oni tylko mówią, Darek, mówi, to z Polski.
Tak.
Ja mówię, no przecież słyszałem. Dwóch, dwóch po prostu się zapytałem.
No, ciekawiśmy.
Siedzieliśmy, siedzie, siedzieliśmy z jednym Chorwatem, gadaliśmy tak sobie trochę.
Tak. Mhm.
On powoli, jak powoli rozmawiamy, to rozumiemy.
Mhm. Tak.
I, i stało polskie auto z Wrocławia.
Mhm.
No i przychodzi ten właściciel, no i tak, no cześć, cześć, też z Polski? Ja mówię, tak. On mówi, no widzę, że z nim rozmawia, z tym.
Mhm.
Ja mówię, no Słowianie, Bałkany, my się z każdym językiem dogadamy.
Mhm.
Czy z Czechami, czy z tymi i tak dalej.
Tak.
No i go się pytam, mówię, słuchaj kolego, mówię, a na jakich ty warunkach przyjechałeś tutaj do Chorwacji? On mówi, no ja zaszczepiłem się. I ja mówię, to, ja mówię, to ty się szczepisz, żeby do Chorwacji przyjechać na wczasy?
<laughs>
A on mówi, że on dużo podróżuje. Ja mówię, ja też. Ja mówię, a, ani razu testu, ani razu testu nie robię.
Pięknie, pie, pięknie, pięknie, Darek. Ja też. To, i co, jak się ta morgelońska kurwa, powiedz mi, zachowała w tym momencie?
No on, ja mówię, słuchaj, ty wiesz, że ty ryzykujesz życiem, możesz wykitować. A tak tylko mówię. Ja mówię, no, może i mówię, mówię, ale ja wiem co innego i no niestety.
To popsułeś mu wakacje troszeczkę. <laughs>
Chyba tak.
Ale to hańba.
A drugi, no, a
To hańba. Słuchaj, może to nie byli Polacy, może to byli, Darek, polskojęzyczni. Słuchaj.
nie, on z Wrocławia, bo on mówi, a ty też...
No to wiesz jakie, wiesz jakie, wiesz, tam nawet, tam nawet polskojęzyczny jest prezydent we Wrocławiu, to, to nie jest Polak. To, to, to wiesz, to, to, no może to jeden z nich właśnie.
A, tak. A wszystko możliwe, bo on był adwokatem.
Mhm. O kurwa.
Adwokat.
Mm.
Adwokat, ale...
No słyszałem, że adwokaci, znam kilku mądrych adwokatów, naprawdę, którzy się na pewno nie szczepią, to ten był reprezentantem adwokatów idiotów, covidiotów, przepraszam.
Mhm. Tak, zgadza się, bo z tego, co wywnioskowałem później, to on nie był po tej stronie barykady.
Mhm. To wiesz, co ci powiem? Niech kurwa, niech, niech kurwa zdycha, rozumiesz?
Raczej kolorowy. Raczej kolorowy.
Chuj z nim, do piachu, kurwa, wapnem go posypać. Natomiast martwi mnie ta ilość tych Polaków w tych maskach, wiesz, jestem trochę, trochę mnie zdołowałeś, ta.
Co, coś strasznego, bo, bo Polaków bardzo dużo. Ja, ja byłem, ja byłem na tej Riviera Makarska Podgora.
Mhm.
To tam bardzo dużo Polaków przyjeżdża. Co roku, co roku przyjeżdżają tylko tam.
Mhm.
Bardzo dużo, bo to jest Dalmacja, niedaleko Dubrownika. Drugiego spotkałem na plaży i też. I po prostu mu zadałem tylko jedno pytanie. Mówię,
Na plaży był w masce?
Nie, nie, spotkałem na plaży Polaka.
A, aha, no, no.
I mówię, czy mogę mu zadać jedno pytanie? No tak. Ja mówię, słuchaj, na jakich tutaj, mówię, warunkach przyjechałeś? Na paszporcie. A ja mówię, ja też na paszporcie, ale moim polskim. A ty?
Na covidowym powiedz.
Ja na paszporcie covidowym. Na covidowym.
Ja pier...
Ja mówię, no to no mówię, no co kurwa, zajebiście, mówię, życie ryzykuje za dwa tygodnie urlopu.
A może nawet nie dwa ty...
No wiesz, no.
A może nawet nie dwa tygodnie, tylko tydzień, wiesz.
On, on mówi, no ja wiem, słyszałem tego. Mówię, to po chuj cię, mówię, ty szczepisz. Że ty słyszałeś, że to jest y, ten trujący chemiczny preparat, a nie jakaś szczepionka.
Mhm.
No i tak to właśnie wyglądało. Z powrotem, <laughs> a najlepsze numery to były z powrotem.
No.
Moja żona trochę tak się boi, ale jedziemy. Ja mówię, na tą samą granicę nie jadę, mówię, jadę na tą, na dużą granicę, tam gdzie ludzie. No to trochę postaliśmy w korku czterdzieści minut, nie za długo.
Mhm. Mhm.
No i dojeżdżamy do, do Chorwata i ona przed, przed tym pyta się mnie, jaki paszport pokazać? Ja mówię, polski na górze, duński na dole.
Mhm.
Pokazuję paszport. Polska? Polska. Jechać.
O, to ładne.
Podjeżdżamy, podjeżdżamy pod słoweńską, już było po mojej stronie okienko.
No. No.
Ja pokazuję, stoi przede mną Niemiec. On chciał ruszać, a ten stop, kurwa, paszport <laughs> do tego Szwaba.
No.
Paszporty mu dał, ja podjeżdżam, orzeł na wierzchu, bo, bo kamera pokazuje numer samochodu. Ja też na niemiecki.
Mhm.
On mówi, z Polski? Ja mówię, z Polski, jechać. <laughs> Jednak orzeł swoje robi. Polski paszport naprawdę jest bardzo dobry na Bałkanach. W ogóle.
Chwała Bogu.
Ty, chwała Bogu.
Chwała Bogu. Tak.
I ja nie rozumiem, dlaczego ludzie się szczepią, po co robią testy.
Darek, nie zro...
Oni olewają to. Oni na granicach olewają to. Nic, kompletnie nic.
Ale posz, widzisz, ale poszła, poszła propaganda w radio i w telewizji, że muszą się szczepać, bo, bo będą ich kontrolować, będą ich zawracać, będą ich zamykać w kwarantannie i Morgelony uwierzyli.
No
Normalni ludzie puścili to bokiem, a Morgelony się zaszczepiły i o to chodzi, no.
tak. No i o to chodzi. Ja wiem, ja wiem, ale to przecież no, wystarczy tylko telewizor zgaś, nie słuchaj tego gówna, wsiądź w samochód i jedź i sprawdź sam granicę.
Mhm.
Jeżeli cię nie wpuszczą, no to zawracasz i jedziesz do domu. No jest, no nie ma problemu.
Ale wiesz, jeszcze jest coś takiego, ty to doświadczyłeś. Każdy wypełnia swoją rolę, prawda? My udajemy, oni udają, jedziemy na wakacje, bo oni wiedzą, taka, taka facetka na granicy chorwackiej wie, że jedzie turysta, zostawi furę pieniędzy w kraju, tak?
No tak. Mhm.
Jeden, drugi, trzeci, set, tysięczny.
O to właśnie chodzi.
Udają, wszyscy udają, bo wszyscy już wiedzą, że to jest ściema. Tylko jeszcze czyn, czynnie przeciwko temu nie występują, ale zaraz będą występować czynnie i ja się boję, za chwilę się okaże, że nikt się nie szczepił, nikt nigdy nie nosił maski, tylko morgelony zaczną wymierać i wtedy wyjdzie na jaw.
Tak. No.
Tak, i wtedy wyjdzie na jaw, no.
No. Tak, ona dobrze wiedziała, że ja nie jadę do Montenegro. Umówmy się, Wojtek. Ona się spojrzała i mówi, dziękuję, proszę jechać. Nigdzie nie odnotowany, nic się mnie nie zapytała, czy mam jakiś zabukowany hotel, czy coś takiego.
Ta, ta. Ta, ta.
Kompletnie nic. No, to było tak oczywiste i proste.
Ta, ta, ta.
Po prostu zapytać się musiała, bo sama nie jest tam, tylko z kolegą. Ale jak się wymienili się zdaniami, które ja nie słyszałem, no to już było wiadomo, o co chodzi.
Tak jest. Darek, kamrat, no dziękujemy ci za, za, za to świadectwo twoje.
No. Bo, no.
Troch, tro, trochę, nas to, trochę nas to wszystkich tutaj zabolało, ale widzisz, no fajna też...
Ale, ale mnie tak to boli, że Polacy tak właśnie, kurwa, normalnie aż...
Tak. Ale Darek, może to nie są Polacy, może to, może to są polskojęzyczni, słuchaj, jest ich...
To jest, to jest szok, to jest szok. Aha, polskojęzyczni, może, mo, wszystko możliwe.
Bo wiesz, polskojęzyczni, słuchaj, polskojęzyczni są generalnie bogatsi od Polaków. Mają więcej pieniędzy, piastują, rozumiesz, różne funkcje tak zwane yy, budżetowe.
A,
Więc oni myślą, że pieniądze się im należą, bo państwo im płaci.
a.
To my Polacy, my jesteśmy w tej gorszej sytuacji. Yy, nie sądzę, żeby prawdziwy Polak zaszczepił się, żeby na wakacje pojechać. Prawdziwy Polak, nawet wystraszony, że go nie wypuszczą, po prostu nie wyjechał z kraju na wakacje.
Mhm.
I tyle. I tyle.
Tak, oni, oni przy, Polacy przewa- dobrymi samochodami przyjeżdżają tam.
Mm.
To, to sam zobaczyłem, bo widzę, bo widzę.
Mm. Mhm. Mhm.
Samochody mają bardzo dobre, ale spotkałem też, siedzieliśmy z żoną na ławce naprzeciwko supermarketu, taki mały tamten lokalny ich, czterech Polaków stoi.
Mhm.
Wchodzą do sklepu, maski zakładają.
Mhm. O kurwa.
Wyszli, wyszli z piwem. Maski ściągli i po sklepie piwo wypili. Na własne oczy widzieliśmy.
Tak.
No.
Darek, bywaj kamrat, dzięki za to, za twój telefon, ukłony dla małżonki. Jesteśmy w kontakcie, Dar, Darku.
Dziękuję bardzo i pozdrowienia dla wszystkich kamratów, którzy są na linii, słuchają te, tego, że to jest wszystko ściema z tymi...
Bywaj. Fajnie. Dziękujemy ci. Oszustwo, oszustwo.
To jest wszystko oszustwo, tak?
Ta, oszustwo.
To nie da rady.
Oszustwo. Czołem, Darek.
Nie może być inaczej, bo to kurde dziadostwo porobili, a że telewizor nie słuchają.
Tak jest.
Ja zawsze powiedziałem, powtarzam i będę powtarzał, wyrzuć telewizor i wszystko znika automatycznie.
To jest, wiesz, taki dowcip, słyszałem w internecie, jak pyta się pacjent lekarza, Słyszałeś ten dowcip?
Na razie słucham.
Panie, panie doktorze, kiedy się skończy ta pandemia?
Nie, nie.
A lekarz tak patrzy na niego i mówi, a to nie do mnie z tym pytaniem, to do dziennikarzy proszę.